Tę piosenkę zadedykuję Felicity po tym, jak wyznam jej, co czuję. To piosenka idealna na Open i na konkurs. Słuchasz?
Mhm. <laughs> Całkiem niezła.
E, dobra, nie? Wiesz, Felicity nie odpisuje na moje wiadomości, więc muszę wyciągnąć asa z rękawa. Stawiam wszystko na Open. Liczę, że to ją przekona, by przestała się ukrywać, bo mam już dosyć tej wirtualnej znajomości.
Może zobaczyła cię na placu i postanowiła się wycofać. Może szuka sobie kogoś fajniejszego.
O, niemożliwe, przecież nie ma nikogo fajniejszego. Dobra, poza tym ja dobrze znam Felicity i wiem, że skoro nie przyszła na spotkanie, to miała powód. Muszę odkryć jaki.
A jak nie przyjdzie na Open?
Spokojnie, wszystko sobie przemyślałem. Poproszę Jasmine, żeby nagrała mój występ i wrzuciła na styl i szyk. A wtedy Felicity for Now mnie usłyszy, gdzie by nie była.
Całkiem nieźle, jestem w szoku. Ogarnąłeś już wszystko, co?
Jasne, że tak, w przeciwieństwie do ciebie. A teraz wytłumacz mi proszę, dlaczego wróciłeś nagle do drużyny Ambar, zostawiając tak zespół Luny?
Sama mnie poprosiła.
Luna cię poprosiła?
Tak, chciała uniknąć kolejnych problemów z Ambar. Skoro chcieliśmy wystartować w konkursie, musieliśmy jakoś dojść wspólnie do porozumienia.
Czyli po raz kolejny pozwalasz Ambar manipulować wszystkimi wokół. Mam dla ciebie dobrą radę od serca. Pora, byś zrobił zwrot o sto osiemdziesiąt stopni i położył kres jej kaprysom.
No, nikt nie będzie manipulował, okej?
Co?
Zmieniłem drużynę, bo Luna miała rację. A teraz trzeba skupić się na konkursie.
A Luna? To przegrana sprawa?
<laughs> Nie, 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 ani trochę. Wciąż zamierzam śpiewać dla niej piosenkę na Openie.
Brawo! To jest dobre podejście, tak trzymaj.
Mam nadzieję, że mnie pójdzie trochę lepiej. <laughs>
Będzie dobrze, wyluzuj. <laughs>